Oto specjal na trzy tysiące subskrypcji na Instagramie. Będziemy jedli bulldoga, takiego różowego, bo jest mniej ostry.
<laughs> Bo jesteśmy cipeczkami.
Witam w mojej kuchni.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Będziemy, czekamy aż się woda...
Się będziemy...
Czy... Damn! Czekamy aż się woda zagotuje.
Damn!
I potem wpierdalamy ten makaron, nie? Ten taki o. Vansy, ponieważ skater. And check this out. Fucking reaktor, kurwa.
Jest kurwa...
Kreaktor.
Cube.
To jest stary... <laughs> To jest blok sponge'a, kurwa, w Minecraft, nie?
Minecraft Buldak, kurwa.
Pist ten, tak z end, endstone w sumie to jest. Ej.
Ja jebie! Fajne chili controversy.
Is this cooking? Wszystko nawet.
Pa co robi, pa co robi? Pa co robi, ty?
Współpraca. Współpraca, ja mu trzymam.
Stary, taki dym będzie.
Ej, stary, stary, on leje, ja mu trzymam,
Papieża znowu wybierają,
Ja nic nie
nie?
ej.
widzę!
On leje, ja mu trzymam, co to jest? Co jest? Ej, spierdala mi makaron, tej.
Tego siurak mogę podtrzymać?
Nic nie widać, chłopie.
Prezydent Francji spierdala. Nie rób.
Wyparaj, bo i tak jest ciepłe. To wyparuje ta woda.
Dobra, teraz śmietanka, żeby ona zmieniła konsystencję i ser. Na sam koniec przyprawy.
Tak jak powiedział, zrobimy.
No, teraz śmietanka.
Pokaż, pokaż jak robisz, pokaż jak robisz.
Bo wpierdalamy generalnie tak, żeby to nie było bez sam, samo to.
Jesteśmy kurwa ludźmi, nie barbarzyńcami.
Tylko robimy, zrobimy to dobre.
Zjemy to z serem.
Ile? Z cztery plastry?
Pięć.
Pięć? No to pięć.
S.
Nie, kurwa, ale to będzie tłuste gówno, nie?
No i dobrze.
Cheese is fucking shitty.
Ja pierdolę, ale to jest kurwa gęste, mnie już ręka boli.
Dobra. Wpierdalamy te ostre?
That's what she said.
Dobra, widzowie.
Gęste cipsko masz, mała.
Dobra, proszę uwagę, widzowie. Żeby nie było, to wrzucamy, kurwa, całe te sosy, nie? Dobra, rób przebitki.
A to jest ciemne, ale to jebie.
Ale, ale mi już się, kurwa, ślinianki, już mi się ślinianki odpaliły, nie?
Ja już czuję ten zapach.
To jest, kurwa, klasicz.
Ile jeszcze tego?
Nie rób, nie, nie, przestań, nie.
Patrz, umiera. Ale
Fucking piga.
Biga.
Biga, biga.
Biga. Biga.
No to jest thick. So thick. So thick. No, nawiązanie, nawiązanie widzowie do pierwszego vloga.
Słupsk!
O, o, o!
O, Warszawa była, Warszawa była.
Warszawa była. Jedliśmy w tym.
Ja jebie, to się wytnie.
W zajebistym.
Warszawa, Warszawa!
Warszawa. Jedliśmy taki zajebisty ten w barze mlecznym. Stołówka na ten, na jakiś ten, nie wiem, jakiś uniwersytecie czy coś.
To był uniwersytet, no.
No, uniwersytet.
Zróbmy takie przebitki, że masz normalną scenę i nagle twoja twarz tak w ciszy, nie?
Weź to ten, weź to tamten, na, na, na.
Jump, jumpscare, chłopie taki.
Another one.
<laughs>
Jeszcze nie mie... Albo przemieszajmy, żeby to takie czerwone jeszcze bardziej było.
Tak GoPro na łysty chłopie ubierz i tak jeszcze kręci. Ci razem z myszką.
So fake.
So thick.
Oh god.
Czekaj, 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 czekaj.
That's a good Tak, tak. Czekaj, czekaj, posłuchajcie tej...
Co wy gadacie, chłopaki?
Mhm. Że jesteś kurwa legalny. Mary, Pearl, mister Krabs and Plankton.
Ła.
On jest szalony!
Ała.
<laughs> Co ty robisz?
Mam ranę na palcu, mi się wylało to ostre. Aha.
He's dying. He's dying, man.
No, wlewane jest.
Stary, bo ci zaraz zagęścieje się ten ser, nie? To trzeba zaraz, wiesz, mieszać.
Miesza Janek, kurwa.
My, szczerze mi żołądek boli, jak patrzę na czerń tego sosu i tyle chemii będę.
Ty młody, daj ty kurwa sobie.
Dobra, weź to chłopie. No jedną ręką.
Jak ty to mieszasz?
Taki, takim kolorem będziesz sikał, kurwa, po tym jak ci rozjebie wątrobę potem absolutnie.
Intensywniej, intensywniej. O chuj, się tornado zrobiło na tym.
There's money on me like go. You know I want to cry, but I'm not dry.
Not for the money, not for the game,
Dun, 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 not for the power, just for the games. But no, I'm safe
in the eye of the tornado.
I can't replace the life,
Bum, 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 bum.
No, I'm living trapped inside when the way I surely die in the eye of the tornado, blown away.
Suck me away.
Jeden, jeden ruch, nie? I to...
Jeden ruch jakby... Wpuśćcie mnie gdzieś, ty. Chodź tu. Ty na dwóch siedzisz, koleżko?
Widać.
Widzowie, patrzcie, stosujemy karę, jaką wyznaczyliśmy sobie sami. I będziemy jedli te buldaki. Eee, ale to, jest, to nie jest kara, to nie jest powód do tego, żebyśmy się smucili.
To jest challenge.
To jest, to nie jest challenge, to jest powód do dumy i radości, że jest was aż trzy tysiące na naszym Instagramie. Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami.
Mogę światło zapalić?
Nie.
O. No dobra.
To jemy.
To buldak i cała.
Smacznego.
Smacznego.
Let's fucking get it done. Dobra, ja zjem pierwszy.
Ja już zjadłem. Kurwa ostre. Kapary by do tego pasowały.
Kapary? Twój stary. Wiecie co buldak ma do siebie?
Kapar to jest najgorsze gówno na świecie.
Że ma, że ma tak uzależniający smak taki...
A dobre.
Co to jest za smak? M S G?
Umami.
M S G? Jest umami. To jest dobre, ale to jest taka chemia, widzowie. I fani, i Polacy. Rodacy też.
I dziw. Dziwacy.
Janek, opamiętaj się.
The Dead Stone.
It's a little spicy.
Chcesz z mojego trochę posmakować?
Mogę chcieć? Podobnie.
Chodź, zrobimy trika dla widza, pa. Ale kurwa zamieszana ruletka, co gościu?
To było, to było szalone. To było szalone.
I teraz pytanie, kto ma więcej?
Ja nie pokażę.
Ogólnie, jeśli chodzi o odporność ostrego tutaj z widzów, widzów wszystkich z nas, to myślę, że Janek <clears throat> polegnie.
Ja mam, ja mam najsłabszą.
Kalisz chyba ma najlepszą.
It's fine. Jadło się ten dwa razy spicy.
O, o kurwa, dwa... Widzowie, jeśli lubicie mega ostre. My też lubimy ogólnie.
Nie, nie.
Nie, on nie. Ale dwa razy to już jest mocne. Tak samo trzy, trzy razy to już w ogóle.
Jak dobijecie sześć dziewięć sześć dziewięć, to jemy dwa razy spicy.
Nie! Nie! Nie ma szans.
Powtó- po, potwierdzone. Jemy. Nie wycinaj tego.
sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć.
sześć dziewięć sześć dziewięć.
Na Instagramie?
Mhm.
Pulkaj.
Widzowie. Ja pomlaskam trochę, bo mogę, kurwa. No widzowie, się śmieszne, bo jak jeszcze Kalisz nie był u nas w zespole, tylko się po prostu przyjaźniliśmy z Nuclear Venom. Polecamy w ogóle super zespół, Kalisz tam śpiewa, krzyczy. To przyjechał kiedyś do nas na imprezę jakąś, no i jedliśmy chicken wingsy, nie? No i go nagrałem jak jadł i to było bardzo śmieszne. I dla tych, którzy nie słuchają nas na Spotify'u, to na Spotify jak są te filmiki, canvasy, to tam właśnie jest przebitka jak w, Ma w McPhantomie, jak w McPhantomie Kalisz sobie wcina.
<laughs> A faktycznie. <laughs>
Kurwa, te chicken wingsy, nie? Niesamowite. A propos w ogóle jedzenia, to zdarza się taki fakt, że u nas w Toruniu jest taka restauracja, Ricky Ricky z Ameryki, bardzo mega ziomek. I już niedługo będziemy mieli tam swoją pozycję w menu. Super burger w ogóle z takim tajemniczym shake'iem. Kto jest, <laughs> kto jest, kto jest w naszych y, lyricsach zaznajomiony, to wie, że w McPhantom są niektóre linijki, więc <laughs> możecie się spodziewać różnych właśnie takich rzeczy u Rickiego, więc Toruniaki wbijajcie do niego, dobre rzeczy robi mega.
Puste! Jak żre kurwa z misy.
Jestem cały ujebany.
Daj mi trochę milk.
Nie pij, nie. Odczekaj z pięć minut, stary. Dasz radę. Dasz radę. Jak Janek da radę, to serduszko w komentarzu dla niego, bo mało lat, dopiero ma czternaście lat. Co to kurwa było w ogóle? Zapiałeś jak kurwa... No. No właśnie. Ej, zajebiemy trika prawdziwego youtubera. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zajeb komentarz. Sperma lakuje. Zjadłbym jeszcze jednego.
Ja bym się chciał wysmarkać, mogę?
Mhm.
O.
W kolorze...
Fajne niebieskie.
W kolorze Phantom.
Oni nie wiedzą. Those who know.
<laughs> Malutki. A obliczył się tak.
To jest dobre, ale trochę ostre.
Wow.
No.
Nie było ostre, dlatego wbicie więcej wpierdolę tego dwa, dwa razy spicy.
Właśnie.
Ja się spociłem.
Ej, dobra.
No ja się ogólnie pocę, jak się poruszam.
Na wizy to robimy. Na... Na sto tysięcy wyświetleń na Megaton wpierdalamy razy trzy.
Co? Ja nie.
Zjedzone.
Mm.
Jaki trickshot, chłopie.
Ej, nie!
Generalnie no takie wyzwanie cipkowate, ale nie mieliśmy pomysłu, ale dziękujemy, że jesteście z nami.
Zjadłem.
Na następny raz połykamy kurwa kaktusy i wbijamy gwoździe w stopy. Deal? A dajcie sobie buziaczka.
Chciałem ci dać tylko, why you gotta make it like that? You always come with that homosexual rigmarole.
Dobra.
Yeah.